Oto najmroczniejsze Skibidi Toilet, jakie kiedykolwiek widziałeś od Virlensa, The Skibidi Wars, osiemdziesiąty pierwszy odcinek. To jest naprawdę mega mroczne. Wow, naprawdę ten tytan, to jest, wiecie, takie kolorystyka, to jest takie mega, mega, ale to mega mroczne, mroczniejsza wersja Skibidi Toilet, więc naprawdę... Ojejku, te czaszki w ogóle. No ale w sumie w Skibidi Toilet też mieliśmy jakby szkielety Skibidi Toilet, też takie creepy troszkę wersje. Okej, kobieta telewizor ulepszona. Co to jest? Patrzcie, leży sobie naukowiec i tam chilluje, odpoczywa. Oho, co on zrobił? Wow, mega ulepszony tytan kamera. I to jest połączony z T V Manem. Oj, zaczyna się ładnie dziać. Sprawdźcie kolejne odcineczki.